Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, koleżanki hodowczynie i miłośników tego sportu gołębiarskiego. Tu jest samiczka do wypuszczenia, tak samo, która już doszła do siebie, można powiedzieć. Proszę zobaczyć. Ona jest, no myślę, że na 10 piórach. Nie zrzuciła. Nic nie zrzuciła. Ale piórko jedwab. Też jakieś 3 tygodnie temu. Może się mylę, może 2,5, kurde, w każdym bądź razie samica też była zajechana, ale już się odbudowała. Już chce odlecieć. Także samiczka charakterystyczna ma te piórka, ma jeszcze jakby trzeci pas. Trzeci pas się przebija. O, tu bierzemy piórka, widzicie, przebija się trzeci pas. Gołąbek jest z oddziałów z Włoszczowa z roku 22. Tipesa ma, tak jak było. Telefon tak samo. Zadzwonię do hodowcy, to zobaczymy, co tam hodowca nam powie. Jeśli, no bo tak, jeśli każdy stracił dużo gołębi, jeśli na przykład, bo może hodowca nie chcieć, no, gołębia, żeby wypuścić, albo żeby się go pozbyć, bo po prostu jest za słaby. Ale myślę, że ten gołąbek to jest wyjątkowy gołąbek. Takiego w ręku jeszcze nie miałem. Kurde, tu, co pomagam tym gołąbkom, jeśli chodzi o jedwabistość upierzenia po prostu. On wyślizguje się z rąk. Pięknie, o to pokażę Wam. O. Już jest. Pięknie zarysowały się mięśnie, bo mało było znać. O, teraz to ma takie, jakby powiedzieć, jak gumę. Jak gumę, tak twarde. No może, no i tutaj, co chcę powiedzieć jeszcze. A, najważniejsze. Gołąb o numerze 986 z roku 22. Z oddziału 184 Włoszczowa. No, z Włoszczowy nie miałem gołąbka. To będzie pierwszy. Wiem, że jeszcze trafiały się gołębie na bazarku, były z tego Sędziszowa, bo to jest Włoszczowa, tamten był Sędziszów. Z Sędziszowa też były gołąbki jakieś na bazarku, pamiętam. Ale ja tam nikogo nie znam, także Wczoraj gołąbek, samiczka została oddana na bazarze w Ostrowcu, taka nakrapiana, ta roczna, po gołębiach dalekodystansowych. Hodowca sam sobie odebrał. Także podziękował, na filmie jest, można sobie obejrzeć, na wcześniejszym. No tutaj jutro, jak pozwoli pogoda, jutro tylko zaliczę Starachowice i po Starachowicach mogę akurat ją wypuścić. Oby tylko deszczu nie było, bo nie wiem. Właśnie, o tu niby deszczu dzisiaj miało nie być, a już jest ciemne chmury są, także może znowu padać. Także jeśli nie będzie jutro wypuszczona, to na pewno będzie wypuszczona w niedzielę. Ale w niedzielę po zwoleniu, jak przyjadę ze zwolenia. Także to tyle. No, ten fajny ma ten trzeci pas. I ona tak jakby w rudę wpadała. Te paski nie są takie ciemne, tylko tak lekko rudawe. Także dziękuję, to tyle. Dzwonimy do hodowcy. Zobaczymy, co powie na temat tego gołąbka.
Halo.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzwonię w sprawie gołąbka. Mam nadzieję, że dobrze, numeru nie pomyliłem.
No chyba nie.
No wiem.
Skoro był napisany numer telefonu, to...
No na białej zapince samica z 22 roku.
Oho.
986.
Maść.
Taka ruda w trzeci pas jakby wpadała.
Aha. Gdzie ona jest?
Bardzo blisko Włoszczowy.
O.
No nie tak, słuchaj, no ma jeszcze, no nie wiem, jest stówkę to ma lekko.
O, no to trochę ma.
No to co, ale już jest w takiej kondycji, że może być wypuszczona.
No jeżeli pan by mógł, no to jest, to można by było wypuścić, no jak jeżeli dojdzie. <laughs> Od kiedy ona tam już jest?
Nie no. Panie, ja to nagrywam te targi i powiem panu, że jak trafiła w moje ręce, to była obraz nędzy i rozpaczy.
No, podejrzewam.
I
To jeszcze...
nabrała masy, cipa ma, także i ten telefon nad obrączką tak jak miała.
Tak, tak.
I tutaj widzę, że już jest agresywna. Wziąłem do mniejszej, bo ona miała, w takiej małej to jeszcze nie była, bo ja mam taką siatkę dookoła ze spodem i ona tam siedziała w niej. 3 tygodnie jest u mnie. Może chyba, czekaj, do tej niedzieli będzie 3 tygodnie.
No bo tak, no to u nas z 500.
No możliwe, możliwe, wie pan, bo ja widzę, co tu się dzieje. W ogóle ten rok to jest opłakany dla hodowców gołębi pocztowych, no. Ja tylko powiem tylko tyle panu.
No.
Jak miałby pan kogoś w Ostrowcu Świętokrzyskim, bo ona jest w Ostrowcu, albo znajomego gdzieś tutaj, to lepiej by było, wie pan, żeby ona pojechała.
Aha.
Bo ja i tak ją nagram, ale ja nie gwarantuję, że ona do pana dojdzie.
Ja rozumiem. Ja rozumiem, no, że nie mówię, żeby...
No bo już jest wszystko, no mi się wydaje, że ona albo jest na 10 piórkach, bo już jestem wiekowy, nie widzę. No piórko to jedwab, no to tu nie można nic powiedzieć. Gołąb jest zdrowy, kał w porządku, bo dałem nawet na początku kolwet i salwet, nie? Bo podlewała.
Tak.
Mówię, kurde, niedobrze. Ale tu szybko się zregenerowała, także gołąb jest klasa.
No zginęło trochę gołębi. Nie mówię, że nie, no bo przebijają też gołębie w drugą stronę, to tak, wie pan.
No, zginęło. No to Włoszowa, no, to ma tego, a ona jest przywieziona z targu Starachowice.
A stara chodzi.
Ze Starachowic, to miało, to ile to było? 20 km dalej.
No.
No, a tak, tydzień temu, w sobotę przywiozłem mistrzowi Ostrowca samiczkę roczną, też z targu. I wczoraj był piątek, nie, dzisiaj piątek. Wczoraj oddałem mistrzowi w typach oddziału Kraśnik, też roczną.
No.
A to filmik jest nagrany, także dostał do ręki. Wypuściłem 3 gołąbki na zeszłym filmiku i tylko jedno podziękowanie dostałem, także, ale jest, odwiozłem od domu na 11 czy 12 kilometrów. Puszczałem na takim miejscu, że polana, wszystko ładnie widać. No nie wiem, dwa niby chyba nie doszły. No, może nie, słuchaj, jeden się obawiałem, bo jeden był, można było go jeszcze tydzień podtrzymać. Po prostu dlatego, że on był zajechany totalnie i jak go puściłem, to on leciał tak na wysokości 2 metrów.
No, tak.
I kurde, myślę, chyba błąd zrobiłem. A Jędrzejów jak wypierdzielił do góry, to poszedł. Gościu wieczorem dzwoni, mówi, no klasa, super.
No ja wie pan, tu mi też ze Śląska wypuszczał jeden gość też. Pan, no i doszła samica, no nie mówię, że nie, to nie.
Nie, no ona też może dojść, tylko mówię, mnie to nie przeszkadza, bo ja jutro przyjadę tylko z targu i ja od razu nagrywam, nie to, że wiesz. Ona u mnie w gołębniku nie była, tylko jest cały czas pod siatką, obok gołębnika, bo mam taką specjalną na jastrzębia, taką dużą, wiesz.
Ja rozumiem. No.
No i ja wtedy przekładam sobie do małej klatki, ja widzę jaki kał, jak się gołąb zachowuje i tak dalej.
No dobrze, no. No dziękuję za telefon, bo mówię, no trochę gołąbków zginęło, nie mówię, że nie, no bo 500 powody to udało się.
Nie, nie, no to słuchaj, ale bardzo proszę, że jak dojdzie, to odzwoń chociaż, bo kurde, wiesz o co.
Ja dzwonię, ja nie jestem z tych właśnie, że nie dzwonię, tylko ja nie jeden telefon wykonałem w tym roku.
No właśnie, nieważne, czy ona dobrze latała, czy źle latała, znaczy ona jest piękna, jeśli chodzi o tutaj układ, ale o to chodzi, że jest. Jak latała, to ja nie wiem. Ja tylko weszłem do was na oddział Włoszczowa, to widzę, że konkurencja jest zarąbista.
Mówię, no,
Tam są minimalne punkty o tytuł mistrza.
nie no, mówię, no, ciężko było.
A mieliście teraz rejon? Rejon mieliście teraz co...
Teraz mieli 300, a teraz mamy rejonowy, 700.
A, bo wylecicie z Kazimierzu. Pińczów.
No także no, ciężko było.
Mhm.
W tym roku też żeśmy te pogody, bo i upały, a tu upały się wiążą z burzami i to tak te gołębie dostają.
No a oni u nas mieli tydzień temu, to było, to rejonem też mieli, też niezadowolenie było, bo gołębie były późno wypuszczone. Nie wiem, czy 9:20, czy 10, 9:20 albo 9:40 były wypuszczone.
No.
Rejon, tutaj jest, co pająki lecą i no, kojarzysz, no to fajnie.
No ja wiem, panią. Znaczy, no kojarzę, kto to jest.
To dobra, to w każdym bądź razie samiczkę masz wypuszczoną jutro, ale jak będzie deszcz padał,
Dobra. To lepiej nie może nie.
to w niedzielę. Bo ja jestem teraz do dyspozycji, bo ja w niedzielę jadę do Zwolenia, nie? No to ja nie będę brał do Zwolenia, bo jakby było bliżej, to tak, a przyjadę ze Zwolenia, to ją wtedy wezmę.
No to mówię, niech pan wypuści, a będzie pogoda, wszystko okej, no to nie, ja zadzwonię na pewno.
Nie.
Jeżeli dojdzie, to na 100%, chociaż nie dojdzie, też zadzwonię na wieczór, czy tam jak. Pan SMS-em mi napisze, o który wypuścił rano, czy tam nie wiem.
Nie, no słuchaj, no. Wejdziesz, będziesz miał potwierdzenie. Wejdziesz na...
Okej.
A, bo czekaj, to ten filmik może się trochę później ukazać. Będziesz miał potwierdzenie wieczorem, bo ja ten filmik puszczę, nie? Z wypuszczenia tej samiczki. Bo ja najwyżej pojadę do bloku i u siebie ją na osiedlu wypuszczę, nie?
Okej.
No, bo tutaj, ja rozumiem, nie mówię, że akurat u mnie na podwórku zostanie, nie?
No tak.
Bo po prostu ona nie była tam na wolierze. Jakby była na wolierze, tam jadła, to jest inny temat, a ona jadła osobno cały czas. No, to fajnie, dziękuję.
Dobrze. Dobrze, słusznie. Dziękuję za telefon. Do widzenia.
Proszę bardzo, do widzenia.